Wczoraj w południe przeglądałem sobie tą maturę konkretną z Operonu, poziom rozszerzony dwa tysiące dwudziesty czwarty, bo na YouTubie wyświetlił mi się tam film Matemaxa w proponowanych filmach, sugerujący, że tam jakaś matura z Operonu była trudna. To, to nawet nie jest ta, ja po prostu otworzy, otworzyłem sobie pierwszą, lepszą z brzegu i tak przeglądam te zadania i pomyślałem, że chyba nagram film o tej maturze, bo tu jest naprawdę sporo ciekawych zadań, sporo miejsc, gdzie można fajne, ciekawe rzeczy dopowiedzieć i to spróbuję teraz zrobić. A gdy zobaczyłem zadanie dziewiąte, to pomyślałem, że ja na pewno nagram film o tym, o tej maturze, bo to zadanie wydaje mi się, że jest źle sformułowane i uzasadnię to, spróbuję to uzasadnić dlaczego. Zadanie brzmi tak: wyznaczyć wszystkie wartości parametru m, dla których takie równanie ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste tego samego znaku spełniające taki warunek. Pierwsze, co zauważyłem sobie, że a jest równe jeden, także fajnie, bo yy, nie ma żadnego m, które spowodowałoby, że to by nie było funkcją kwadratową. To zawsze jest yy, funkcja kwadratowa. Yy, I patrząc na ten warunek, on mi się wydał dziwny, bo gdyby ten warunek brzmiał tak, że odległość pomiędzy pierwszym, odległość pomiędzy jednym a drugim pierwiastkiem byłaby mniejsza od trzech, ja bym sobie to na przykład podniósł do kwadratu stronami i bym skorzystał ze wzorów Vieta, yy, na przykład ze wzorów Vieta, żeby, żeby dostać warunki, jakie, jakie to m musi spełniać. No ale tak, tak nie ma. Tak nie ma. Więc moje pytanie jest teraz tak. Skoro to ma mieć dwa różne rozwiązania, no to jedno jest mniejsze od drugiego. I teraz tak. Autor tego zadania według mnie nie doprecyzował, które jest mniejsze, a które jest większe. Bo gdyby x jeden było mniejsze, zobaczmy, gdyby x jeden było mniejszym rozwiązaniem, mniejsze, a to było większym, to znaczy mamy taką sytuację, x jeden byłoby minus b, yy, odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, no bo tu od liczby minus b odejmujemy liczbę dodatnią, a x dwa byłoby wówczas minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, bo do liczby minus b dodaję coś dodatniego, także x dwa jest większe. No to wtedy to siłą rzeczy jest mniejsze od trzech, no bo to jest ujemne. Od mniejszej liczby odejmuję większą, także to jest ujemne, także tak jakby tego warunku nie było. I to już mnie zdziwiło, że mam warunek taki, który nie wpływa na zadanie. Z kolei gdybym założył na odwrót, że x jeden jest z plusem, no to to zmienia mi totalnie już dalszy przebieg zadania. I pomyślałem sobie, że skoro, skoro nie jest doprecyzowane, czy jest ten scenariusz, czy jest ten scenariusz, no to, to tak naprawdę nie wiadomo, jak rozwiązać to zadanie, bo to ma wpływ na, dalszą, na dalszy przebieg zadania, nie?
Może trzeba rozważyć przypadki oba. I pomyślałem sobie, że y, zobaczę do rozwiązania. Może, a, y, może rozwiązanie mnie, mnie, mnie naprowadzi, który pierwiastek jest większy, a który jest mniejszy, albo jak to ma być rozwiązane. No i y, to, że delta ma być większa od zera, no to, to wszystko ok. To, że iloczyn, y, bo tam było oczywiście wspomniane, że mają być tego samego znaku, także ich iloczyn ma być dodatni, też jest ok. No i trzeci warunek. Trzeci warunek jest taki. No i mówię ok, zobaczmy, co y, z kolei autor rozwiązania mówi. X jeden to jest ten mniejszy pierwiastek, x dwa to jest ten większy pierwiastek. I mówię, ok, no to już wszystko jasne. X jeden jest mniejszy, x dwa jest większy, więc to jest ujemne. Ujemna rzecz na pewno jest mniejsza od trzech. Zresztą tutaj mamy w odpowiedzi, wyszła faktycznie ujemna rzecz tutaj, więc nie ma tego warunku. Czyli to jest zawsze spełnione, ta nierówność jest zawsze spełniona przez każde m, jakie tylko mogę tutaj włożyć. I dalej dzieje się magia. Dzieje się taka nierówność. Czyli jakby zostało to podniesione stronami do kwadratu, przy czym to nie jest równoważne. Ta nierówność nie jest równoważna tej na dole. Tu nie ma równoważności, nawet, nawet nie ma, nie ma wynikania w tą stronę. Yy, nie ma wynikania w tą stronę. Gdyby było wynikanie w tą stronę, to ewentualnie dołożylibyśmy sobie jakieś rozwiązania, co na końcu zadania moglibyśmy sobie ręcznie zweryfikować, które faktycznie jest, a które nie. A tu nie ma nawet takiego yy, wynikania. Dodam na marginesie, że wynikanie jest w tą stronę. To, to chodzi o to, o tą pułapkę, w którą wpadają zazwyczaj licealiści, że pierwiastek z x kwadrat to jest wartość bezwzględna z x, co w zasadzie można uznać jako alternatywną definicję wartości bezwzględnej. Jest tak, natomiast nie jest tak. Pierwiastek z x kwadrat to x. I tutaj mamy właśnie zrobione coś takiego, że jeśli x jest mniejsze od trzech, to x kwadrat ma być mniejsze od dziewięciu. I tak, tak nie jest. Nie ma, nie ma, nie ma równoważności pomiędzy tym. Natomiast jeśli jest tak, to jest tak. Tu, tu jest równoważność, czyli tutaj mamy tak, a tutaj mamy, tutaj mamy nie. No bo każdy chyba bez problemu potrafi podać przykład liczby, która spełnia tą nierówność, a nie spełnia tej nierówności. Nie? Na, na przykład minus dziesięć. Nie? No także... Yy, Także dajcie znać w komentarzach, do komentarzach jakie jest, jakie jest wasze zdanie. Yy, Być może takie ostateczne moje zdanie yy, potwierdzające, że ten, to rozwiązanie jest nie do tego zadania, do zupełnie innego, czyli do odtąd, jakbym chciał zaznaczyć, to, to dotąd to, to ta część jest od innego zadania, a mianowicie od takiego, gdzie warunek jest zapisany w ten sposób. To wtedy tak, to wtedy to, to jest, to jest do tego zadania. Natomiast w zadaniu było inaczej, yy, więc, więc tak nie jest. Dowód, weźmy m równe dziesięć, m równe dziesięć, które nie jest ujęte w, tu w tym domniemanym rozwiązaniu.
I ja chyba nawet sobie wrzuciłem to w Wolframa Alpha, jak to będzie wyglądać wówczas. Z m równym dziesięć dostajemy dwa pierwiastki, jeden mniejszy, drugi większy. Tu jest ten mniejszy, to jest ten mniejszy, to jest ten większy i oczywiście jak mniejszy odejmę od większego, jak mniejszy odejmę od większego, no to, to różnica jest mniejsza od trzech, nie? Tutaj jak to odejmę, to jest powiedzmy prawie, prawie minus dziewiętnaście, jak odejmę od tego minus cztery, no to będę miał minus piętnaście, co jest oczywiście mniejsze od trzech, czyli, czyli M dziesięć spełnia warunki zadania, a w tym rozwiązaniu nie jest to ujęte, nie? Także, także nie dość, że zadanie jest niesprecyzowane, to rozwiązanie jeszcze jest błędne do tego zadania. Także dajcie znać, czy, czy dobrze myślę, czy, czy coś faktycznie tutaj nie gra. I jeszcze bym pokazał, e, może na, na dwie części podzielę ten film. E, I teraz bym się zajął tym pierwszym zadaniem. Wykaż, że to jest liczbą naturalną. Taki dziwny iloczyn jest liczbą naturalną, iloczyn logarytmów, zapisać obliczenia. Ja wiem, że z definicji logarytmu, logarytm dwa o podstawie trzy jest coś takiego, że jak dwójkę podniosę do tej potęgi, to mam otrzymać trzy. Yy, I jakbym podniósł to stronami do potęgi, do, do jeszcze jednej potęgi, jakbym podniósł to stronami do, to, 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 to mnie również do potęgi logarytm trzy z cztery, to z kolei to jest cztery. I z kolei jakbym tą równość podniósł stronami do potęgi logarytm cztery z pięć, no to to by dało mi pięć. I z kolei jak to, podni- tą, tą równość podniósłbym do potęgi logarytm pięć z sześć, to dałoby mi to sześć i tak dalej, i tak dalej, aż otrzymałbym dwa do logarytm dwa z trzech razy logarytm siedem z osiem to osiem. A to jest dwa do trzech. dwa do trzech, czyli, czyli to musi być równe trzy. Yy, czyli to musi być równe trzy. O ile, o ile moje rozumowanie jest poprawne. Więc co ciekawe, pokazaliśmy więcej niż wymagali. Nie? Poka- wymagali, żeby pokazać, że ta liczba jest liczbą naturalną. My nawet powiedzieliśmy, jaką konkretnie. Także dużo więcej wykazaliśmy niż, niż trzeba. Nie? Pierwsze zadanie. Yy, drugie zadanie jest też ciekawe. Trzecie też, ale to mówię, to nagram, to nagram wszystko. To nagram wszystko jeszcze w kolejnym odcinku.